27 września obchodzimy Światowy Dzień Serca. Jest on również promowany przez Światową Organizację Zdrowia czy inne organizacje typu UNICEF czy UNESCO. Zadaniem tego dnia jest pogłębienie świadomości społecznej na temat chorób układu krążenia, a także promocja zdrowego stylu życia. Choroby układu sercowo-naczyniowego są jedną z głównych przyczyn zgonów w świecie współczesnym, o czym niestety ostatnio trochę zapominamy, zwłaszcza w dobie obecnej pandemii koronawirusa. Jest to dzień, w którym powinniśmy zastanowić się nad naszym sercem, zadbać o niego. Zatem jak należy dbać o to nasze serce? A więc zacznijmy od diety. Dieta niskotłuszczowa, mało cukrów, dużo natomiast warzyw i dużo owoców. Następnie masa ciała. Jeżeli mamy nadwagę, powinniśmy zadbać o to, żeby pozbyć się tych nadmiernych kilogramów. I tutaj znowuż odpowiednia dieta, może porada dietetyka i ruch. Zresztą aktywność fizyczna również należy do czynników związanych z profilaktyką chorób układu krążenia. Ruch pod każdą postacią, czy to bieganie, czy jazda na rowerze, czy basen, czy nawet codzienne regularne spacery. W ramach profilaktyki chorób układu krążenia oczywiście nie wolno palić papierosów oraz nadużywać alkoholu. Używki te niszczą nie tylko nasze serce, ale również inne pozostałe układy i narządy. Zachęcam również, aby czasami mierzyć sobie ciśnienie tętnicze samemu w domu. Nadciśnienie tętnicze jest jedną z chorób cywilizacyjnych. Nazywany jest czasami cichym zabójcą, ponieważ rozpoznawane jest zbyt późno, wtedy kiedy już mamy jakieś powikłania sercowo-naczyniowe czy inne narządowe tego nadciśnienia tętniczego. Następnie zachęcam również do kontaktu ze swoim lekarzem rodzinnym, mianowicie, żeby poprosić go o zrobienie czasami zapisu EKG, o oznaczenie poziomu cholesterolu czy poziomu cukru. I znowuż tutaj hipercholesterolemia i cukrzyca często jest zbyt późno rozpoznawana, wówczas kiedy również mamy już powikłania narządowe. Jeśli natomiast ktoś już ma rozpoznaną chorobę serca, leczy się z powodu choroby niedokrwiennej serca, jest po zawale mięśnia sercowego, czy ma nadciśnienie tętnicze, to również zachęcam do regularnych wizyt u lekarza swojego rodzinnego, okresowo w poradni specjalistycznej kardiologicznej, po to, żeby też okresowo wykonywać sobie różnego rodzaju badania, bardziej specjalistyczne, typu próba wysiłkowa, echo serca czy 24-godzinne monitorowanie EKG, czyli holter EKG tak zwany, Oczywiście w ramach potrzeb. Zachęcam dalej również do tego, żeby osoby przewlekle chorujące też nie zapominały przyjmowania regularnego leków, żeby nie było tak, że leków nagle zabraknie i pacjent często sobie myśli, a to poczekam jeszcze sobie tydzień, dwa i dopiero udaje się do lekarza po przepisaniu kolejnej porcji leków. Ale serce to nie tylko narząd. To również sposób patrzenia na życie, na świat, na otaczającą nas rzeczywistość. Zachęcam tutaj, aby mieć otwarte serce na innych, żeby pomagać innym, żeby troszkę zapomnieć o sobie, a pomyśleć o innym, żeby być życzliwym i otwartym na świat. Jeżeli będziemy mieć serce otwarte na drugiego człowieka, to również nasze serce jako narząd będzie na pewno zdrowsze. I tutaj przypomnijmy sobie i żyjmy tak, jak mówił Adam Mickiewicz: miej serce i patrzaj w serce.